Witajcie kochane, w dzisiejszym filmie pokażę Wam nowy produkt, takie malutkie dopineczki clip in do delikatnego zagęszczenia włosów. Zapraszam. W dzisiejszym filmie zobaczycie kolor cztery, to ten od góry, czyli czekoladowy brąz, i dwa, czyli czekolada, gorzka czekolada. E, Ok, dla kogo to są produkty? Jeżeli macie włosy, jeżeli nie macie problemów z ubytkami włosów przy przedziałku, ale chciałybyście troszkę zagęścić jednak włosy, to mamy dla Was takie nowe mini dopinki. E, tutaj e, mam je akurat w długości e, dwadzieścia centymetrów. E, one są mocowane na dwie spineczki, natomiast długość tego paska to jest siedem centymetrów, e, czyli długość włosa dwadzieścia. E, no i tutaj mam moją główkę manekina. E, tutaj e, spróbuję, przepraszam, wcześniej pomyliłam się, to jest kolor sześć, sześć, czyli orzechowy brąz. E, tutaj lepiej by pasowała czwóreczka czekoladowy, ale nie mam, więc pokażę Wam na tej szóstce. Czyli pamiętajcie, że trzeba, musicie mieć y, dużo włosów przy przedziałku, bo y, tą dopinkę będzie trzeba zakryć, bo je będziemy z boku przypinać i zakrywać naszymi włosami, czyli przedziałek zostanie widoczny. Teraz pokażę Wam dokładnie, o co mi chodzi. Widzicie? Zobaczcie. Tak to będzie, tak będziemy przypinać, a od góry zakryjemy naszymi włosami po dwóch stronach przy przedziałku. I wtedy uzyskamy tak właśnie troszkę podniesione włosy, troszkę więcej gęstości. Nie jest to produkt dla osób, które mają ubytek na czubku głowy. Na ubytek jest tylko toper, także nie ta dopinka na pewno. Ok, dobrze, czyli tutaj sobie oddzieliłam grzebieniem taką sekcję i tutaj będę pod spodem dopinała moją, moją dopineczkę. Czyli widzicie, muszę mieć odpowiednio dużo włosów, żeby potem to zakryć, żeby nie było widać, gdzie to jest dopięte. I tutaj to jest mocowane na klipsy. Pamiętajcie, że, pamiętajcie, że w żadnych włosach clip in ani w toperach nie śpimy. Klipsy, jak będzie klik, klik, musi być klik, jest otwarte i potem drugi raz to będzie klik zamknięte. Klipsy są ręcznie przyszywane i są wymienne, także jak Wam się zniszczy klips, możecie zawsze wymienić go i ręcznie doszyć we wszystkich produktach. No i teraz Wam pokażę szybciutko, jak to dopnę sobie. Czyli mam tutaj oddzieloną moją sekcję. Można, też niektórzy lubią sobie natapirować swoje włosy, żeby to się lepiej trzymało. Ja tego tutaj nie robię. Klik, dociskam, klik, dociskam. I teraz przykrywam, widzicie, dobrze to się trzyma. I teraz sobie z tymi włosami z tego przedziałka zakrywam. Dlatego właśnie nie możecie mieć ubytków włosów na przedziałku, bo nie będzie czym tego zakryć. Czyli zakrywam i tutaj nic nie widać. Oczywiście jeszcze można to sobie polakierować, żeby te włosy się nie ruszały, ale widzicie, włosów mam już więcej. I to samo dokładnie sobie zaraz zrobię z drugiej strony. Z drugiej strony przyczepię ten ciemniejszy kolor dwa, gorzka czekolada. Kolor dwa, gorzka czekolada jest to y, u nas najpopularniejszy kolor. E, gorzk, gorzka czekolada, czyli taki bardzo, bardzo ciemny brąz, bez żadnych ciepłych refleksów.
No i tutaj sobie oddzielam tą sekcję, dlatego używam takiego grzebienia z ostrym szpikulcem, żeby sobie wyznaczyć dosyć równo tą linię, bo po prostu będzie mi się łatwiej to przypiąć i będzie to się dobrze trzymać, jak to będzie ładnie wyznaczona linia. No i sobie zaraz dopnę, dopnę tę, tą drugą dopineczkę. Pamiętajcie, że jeżeli macie długie włosy, bo tutaj akurat mój manekin ma bardzo długie włosy, to y, trzeba kupić dłuższą, bo te tutaj, y, te dwudziestocentymetrowe to są do krótkich włosów idealnie, do, do krótszych włosów powiedzmy, krótsze włosy to takie do brody. E, no i tutaj tak samo, klik, klik i za, przykryję sobie to tymi włosami z, przedział, z przedziałka. Ok, i widzicie, troszkę to zagęszcza, tak jakby mamy więcej włosów. I delikatnie bardzo. Jest to na pewno jakieś rozwiązanie. Oczywiście później możemy polakierować, żeby to się lepiej trzymało, albo związać włosy i też mamy tych włosów więcej. Wygląda to ładnie. Pamiętajcie, że musicie mieć włosów na tyle dużo, żeby przykryć, żeby nie było widać tych spinek. Te paseczki, te dopineczki są sprzedawane osobno, czyli możecie kupić dwie, możecie kupić trzy i dopiąć też z tyłu. Także to już zależy od Waszej fantazji. Tutaj, tak jak widzicie, mocowanie na dwie spineczki, przyszywane igłą i nitką, czyli wymienne. I tutaj mamy długość włosa dwadzieścia centymetrów. I taka mała właśnie dopineczka może Wam troszkę właśnie pomóc tam zagęścić te Wasze włosy. W naszym sklepie znajdziecie już za kilka dni różne długości tych dopinek i różne nowe dopinki, także jest to na pewno fajne rozwiązanie, jeżeli potrzebujecie, potrzebujecie jakiegoś tymczasowego rozwiązania, lekkiego zagęszczenia, a nie chcecie wydawać bardzo dużo pieniędzy na przykład na cały zestaw clip in. Zapraszam Was do naszego sklepu w w w kropka mymesis fabryka wlosa kropka p l, gdzie znajdziecie włosy naturalne do przedłużania i zagęszczania. Wszystkie te dopinki są oczywiście z włosów naturalnych, czyli możesz je delikatnie przyciemnić, nie wolno rozjaśniać, prostować, kręcić, układać tak jak chcesz. E, dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu, daj łapkę w górę, będzie mi bardzo miło i pamiętaj, aby subskrybować nasz kanał.